Czołówka. Jakub Bonkowski, 15 lat.
Z tamtego dnia tak naprawdę ja nic nie pamiętam, tylko to, że tu miałem coś dziwnego wbitego w siebie, tutaj nie miałem włosów.
Chłopak palcem wskazuje na szyję. Dotyka dłonią głowy.
W maju Kuba miał poważny wypadek rowerowy. Zjeżdżając z kolegą z górki, wjechał z dużą prędkością do rowu, a następnie odbił się od niego i wbił w asfalt. Niestety nie miał na sobie kasku. Jego kolega od razu wezwał karetkę pogotowia.
Koło 20 dostałam telefon, dzwonił kolega Dawid i opowiedział mi, że Kuba właśnie miał wypadek, leży nieprzytomny i słyszę, jak lekarze wołają do niego: Kuba, Kuba.
Magdalena Bonkowska, mama Kuby. Ujęcia archiwalne. Służby ratownicze przy pracy.
Nie było już z nim żadnego kontaktu, był nieprzytomny. Za jakiś czas przyleciał śmigłowiec.
Kuba został przetransportowany do Wrocławskiego Centrum Urazowego dla Dzieci, czyli CUD-u. Jeszcze w helikopterze ratownicy zdecydowali się wprowadzić go w stan śpiączki farmakologicznej.
Zdjęcie Kuby leżącego na łóżku szpitalnym.
Był pod respiratorem, był cały podrapany. Lekarz mi powiedział, że stan jest bardzo zły, krytyczny i trzeba czekać.
Kuba leży na łóżku szpitalnym podpięty do aparatury.
Nic więcej.
Kuba miał między innymi popękaną czaszkę, krwiaka i wstrząśnienie mózgu oraz pękniętą nerkę.
Dłoń poklepuje rękę Kuby. Chłopak ma zamknięte oczy.
I nie było żadnych oznak, żeby Kuba miał się wybudzić.
Kobieta przełyka łzy.
A on szóstego dnia zrobił nam wielką niespodziankę i się wybudził.
Kuba ziewa. Ugina nogę.
Lekarze byli w stanie uratować Kubę dzięki nowoczesnemu sprzętowi, który szpital zakupił dzięki środkom unijnym.
Ujęcia nowoczesnego sprzętu medycznego.
Tylko przez ostatnie 3 lata Unia Europejska przeznaczyła 1,5 miliona złotych na doposażenie Centrum Urazowego dla Dzieci we Wrocławiu.
Wszystko jest na miejscu. Ci lekarze, kiedy robili mu badania, nie musieli się przemieszczać przez piętra. Wszystko było dowożone na salę. To było chyba największe nasze szczęście, że tam trafiliśmy, bo oddział jest bardzo dobrze wyposażony.
Lekarz w fartuchu bada pacjentkę.
Wśród zakupionych urządzeń znalazły się m.in. nowoczesne USG, kardiomonitory, defibrylator czy infraskaner.
Profesor Jan Godziński,
Pacjenci z najbardziej poważnymi obrażeniami, to jaki ich będzie dalszy los, zależy ogromnie od tego, czy elementem tego urazu był uraz mózgu.
ordynator oddziału chirurgii dziecięcej.
Chcemy w krótkim czasie mieć jakąś wstępną informację na temat tego, co u pacjenta w obrębie mózgu się dzieje i istnieją urządzenia, które nam w tym pomagają. To nie są urządzenia o absolutnej wierności, ale o dużej wierności, rzędu 70-80%.
Urządzenie przypomina pilot do telewizora z dużym wyświetlaczem.
Malutkie urządzenie, które opiera się na zupełnie innej zasadzie niż tomograf, nie używa promieniowania rentgenowskiego do uzyskania obrazu, ale światła o podczerwonym spektrum. Badanie jest bardzo krótkie, polega na przyłożeniu tego urządzenia w kilku miejscach głowy Po obu stronach czaszki, w obszarach dalszych, dalszych i dalszych, tak żeby uzyskać przybliżony obraz tego, co w obrębie wnętrza czaszki dzieje się i czy nie mamy tam zbiorników krwi, które zagrażają temu pacjentowi.
Lekarz przykłada urządzenie do głowy młodej dziewczyny leżącej na stole operacyjnym. Na respiratorze miga różowa kontrolka.
Wyobraźmy sobie jednak, że nasz pacjent doznał ciężkiego urazu mózgowego i przestaje oddychać. Musi być zaintubowany, musi być poddany pilnym badaniom. W czasie tych badań oddychać za niego musi specjalne urządzenie i ten respirator musi być respiratorem transportowym. I przykład takiego wygodnego urządzenia to ten niewielki respirator. To urządzenie może wędrować z pacjentem, jest małe, jest lekkie, z łatwością daje się przenosić i przewozić i to są jego główne atuty.
W sali szpitalnej znajdują się dwa nowoczesne łóżka.
Szpital nieodłącznie kojarzy się z łóżkiem. Na przykład takie łóżko. U dzieci prawie wszystkie leki dawkujemy według wagi. I bardzo istotne jest, żeby można było bez przenoszenia tego pacjenta wiedzieć, jaka jest jego waga. I to pokazuje monitor u dołu łóżeczka. Bardzo przydatna rzecz. Tak samo wejście i zejście z tego łóżka. Z jednej strony jest chroniąca przed nieumyślnym upadkiem osłona, z drugiej ona jest zdjęta i można bardzo łatwo usiąść, wstać z tego łóżka, przenieść się na przykład na wózek i na tym wózku być zawiezionym do dalszych badań.
W szpitalu pojawiła się też nowoczesna komora hiperbaryczna.
Młoda dziewczyna leży w długiej, przezroczystej tubie.
W naszych warunkach będzie stosowana do leczenia pacjentów z zespołami zmiażdżeniowymi. To są takie sytuacje, kiedy zwiększenie utlenowania tkanek przez umieszczenie pacjenta w komorze sprawia, że gojenie się poprawia, ukrwienie się odbudowuje, obszary martwicy ostatecznie mogą być mniejsze niż oczekiwane, a rany chirurgiczne i przeszczepy skóry, które dość często są konieczne, wgajają się lepiej i szybciej.
Kuba wychodzi z domu z plecakiem na plecach. Idzie chodnikiem.
Kuba już się nie może doczekać, kiedy wejdzie na rower, bo on bardzo tego chce.
Kuba na rowerze stacjonarnym podczas rehabilitacji.
Kiedy to będzie? Nie wiem, bo jeszcze czeka nas rehabilitacja. Mózg musi się zregenerować. Jeszcze nie jest do końca w pełni wygojony, ale myślę, że to jest nieuniknione, bo rower to jego pasja i drugie życie.
Kuba włącza laptopa w swoim pokoju. Ogląda film z rowerzystą. Koniec programu.